Hej, w tym krótkim materiale chcę Ci przedstawić latarkę Makita D M L osiemset szesnaście. Bez zbędnego gadania przechodzimy do mięsa. Latarka ma wygodny, gumowany uchwyt. Ledy włączane są za pośrednictwem przycisku, który ma wyraźny skok. Ma trzy tryby świecenia: pięćset, dwieście pięćdziesiąt i sto lumenów. Włącza się zawsze od najmocniejszego trybu. Barwa światła to pięć tysięcy kelwinów, czyli krótko mówiąc ledy świecą na biało. Ma skrętną głowicę, ale nie jest to trzysta sześćdziesiąt stopni i w sumie nigdy nie wiem, w którą stronę obraca się tylko o te dziewięćdziesiąt stopni. Dzięki temu, że korpus jest łamany, a głowica skrętna, istnieje naprawdę dużo możliwości ustawienia latarki i tego, gdzie ma świecić. Nie przewraca się, jak ma podpięty akumulator, co oznacza, że można ją położyć na jakiejkolwiek płaskiej powierzchni. Latarka ma wbudowany w obudowę metalowy haczyk, który ma sporo możliwości regulacji. Na końcu jest zakończony taką kulką z tworzywa. Z latarką przychodzi też taki pasek z haczykiem. Ja go nie używałem, bo w moim przypadku wleciał tutaj pasek z magnesem neodymowym z dysku twardego. No i dzięki temu mogę sobie przyczepić latarkę do metalowych elementów. Waga latarki bez akumulatora to jakieś czterysta dwadzieścia gramów, a z akusem piątką około tysiąc pięćdziesiąt gramów. Latarka przychodzi w fajnym blistrze, a to oznacza, że jak będziesz uważnie go otwierać, to zrobisz to bez śladu i jak ci się latarka nie spodoba, to możesz na spokojnie to spakować i nie widać, że ktoś się dobiera do środka. Wady latarki to są w sumie dwie. Pierwsza to brak obracanej głowicy o trzysta sześćdziesiąt stopni, no i czasami to trochę irytuje, no ale ogólnie jest git. Druga kwestia to brak trzyletniej gwarancji, bo nie można zarejestrować latarki na stronie, bo jak sama Makita informuje, że przedłużoną gwarancją nie są objęte lampy i latarki akumulatorowe, ładowarki do akumulatorów, narzędzia pneumatyczne, akumulatory przemysłowe oraz akumulatorowe narzędzia przemysłowe niedostępne na rynku detalicznym, więc w przypadku D M L osiemset szesnaście możecie o takiej trzyletniej gwarancji zapomnieć. Latarnia współpracuje z akumulatorami o oznaczeniu B L osiemnaście. Nie współpracuje natomiast z akumulatorami z serii X G T o oznaczeniu B L czterdzieści. Dobra, tyle z gadania, a teraz macie wideo, jak ta latarka świeci. Wszystkie filmy, w cudzysłowie z pracy latarki, nagrywane były wieczorem, tak aby pokazać, jak rzeczywiście świeci ta latarka w warunkach słabego oświetlenia.
pięćset lumenów, dwieście pięćdziesiąt lumenów, sto lumenów, pięćset lumenów, dwieście pięćdziesiąt lumenów, sto lumenów. No, to chyba na tyle. Do zobaczenia!